A widzowie, gram w jakiś obby. Nie wiem. Jakby coś, to jest mój skin. Tylko że jeszcze z bluzą. Na razie robię... O! Nie wiem, o co chodzi na, najp- nawet. E, o co tu chodzi? Nie wiem, iść do przodu. Nie wiem, o co chodzi. Dziwne. To w ogóle nawet nie ma głosu. To ja nic nie muszę robić. Ale niedługo będzie następna mapa. Już wlatuję. O! Aha. Y Co? Y Nie wiem, co ja robię. Ale działa. To jest plus. Eee... Dobra. Dobra. Teraz auto. Teraz muszę kierować. Aha, do przodu można. Czy nie? Lekko skrę... skręca. Co? Skręca. O! Mm. Już git. O, o. O kurde. Aha, o. A już niedaleko jestem.
Ło! No już ponad połowę. No i nie wiem, co się dzieje. Ło! Może wejdźmy do auta, będzie łatwiej. O kurde, o kurde. To już wolę na pieszo. To chwila przerwy. No i dalej. I dalej. Już dotarłem. Nawet nie wiem, czy to auto jest jeszcze. No nie wiem. To już koniec prawie. No to już jestem. I o co tutaj będzie chodziło? Aha. Nic nie rozumiem. Y, może to? Y, co? Jestem już? Jestem. To nic nie widać. Proszę, na takim siedzeniu siedzę. Czy się w ogóle ruszam? No tak. Co? Moje nogi tak wyglądają? Aha. Myślałem, że trochę inaczej. To teraz takie. No, jedziemy. Jedziemy! Jedziemy! Szkoda, że nie niebieskie. Dziwnie, że... What? What? What the...
Ale to lekko psuje oczy takie. O kurde, to nie, nie, nie. To lepiej tak. Jak to wygląda? Jak to wygląda? Jak to wygląda? Dziwnie. Ale dobra. No to teraz będzie tu. Fajny spinner. Aha, to nie. Co? Co? O, niebieski. Tylko w ogóle co to jest? Co to jest? No nie wiem. Jakieś chyba kamienie. Może ktoś pomalował. Nie wiem, kto to znalazł. Ale fajnie to wygląda. Taki wężyk. Co to będzie? Yy, nie wiem, o co chodzi. No ale wygląda dziwnie. Aha, no to chwila przerwy, bo nie po... To jestem już tutaj. No i znowu będzie, niech zgadnę. No. Ale już szybciej będzie, więc nie będę zatrzymywać. O kurde. Wysokie to. I to jak? Co to jest? Ja nie mogę. Tak? Nie, nie wyda- wydaje mi się. To znowu stop. Już jestem. Dosłownie jestem. To jeszcze nie koniec. Uj. Bum. Ty odbija? Wow. Nawet nie wiedziałem, jak to zrobiono.
No tu są te kamienie. Spinery jakby ktoś chciał. Ja nie chcę. Nie wiem, o co chodzi. What? Nie wiem, o co chodzi. Ciężko się idzie. Mm. Jedź, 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 jedź. Jak nie widzieliście moich poprzednich odcinków z Stumble Guys, to zapraszam. Trochę słabo mi nie było słychać, no. No przepraszam, no. Nie moja wina. No, po części moja, ale no. Co? Coś, co, co? Już nie wiem, gdzie jechać. Bo tam. Nie wiem. No tak, tak, tak. Dobra. Co to ma być? Chłopie. E, dobra, nieważne. To jest znowu to. Też da się tak. Z pierwszej osoby. Ale głupi nie jestem, więc można tutaj. O, można tu? Można. Można jak najbardziej. A tu można? Nie. To tylko ozdoba. No nie, da się. Dobra. Mleko, łociate. Co? No siema. Ja nie widziałam, żebym dotknął. Może wy zobaczycie, ale ja nie, nie widziałam. Ale tak uznała gra. Więc... Ło.
To nie jest... To jest podróbka Oreo. Ledwo co widać tu Oreo, ale to podróba. Mam jeszcze taki dziwny znak. Nie wiem. No Oreo mam jechać. Aha. No to jedziemy. Ło. A dziwnie się patrzy. A ja normalnie patrzę z pierwszej osoby. Ja patrzę z pierwszej osoby, a nie teraz. Coś było zlagowane. Nie, dobrze. Dziwne. Co? Co? O co chodzi? E, o co chodzi? Aha. Zlago mi, zlagowało mi całą grę. No to pa.